Siemanko, ja jestem Maciek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś zagramy sobie w grę o nazwie, już wam mówię, Brawl Stars, kolejny odcinek. Hmm. Oby tutaj wziąć za postać teraz do grania. Powiem wam, że niedługo będę miał chyba raczej albo Piperkę, albo Pam, albo Franka. Bo niedługo może yy, kupię ofertę epickiego zadymiarza, jak będzie w sklepie. Za sto siedemdziesiąt klejnotów. No więc będzie dobrze. I będę, będziemy mieli nowego zadymiarza. A y, dlaczego to robię? A to dlatego to robię, że już mi postaci nie wypadają. Więc myślę, że już raczej nigdy już mi nie wypadną. No więc wydam tylko. No więc tak to się potoczy. I chciałbym jeszcze was zaprosić na mój drugi kanał, który niedługo będzie. A będzie tym kanałem, jeszcze nie wiem, czy dokładnie będzie się on tak nazywał, ale raczej tak. Będzie on się nazywał J J Wyborowy. No, więc także tak. Dobra. Weźmy szelkę na solo. Weźmy sobie, zagrajmy. Wrócę za, zaraz po przerwie. Okej, jestem już po przerwie. Zebrałam tylko power, parę power cubesów. Uuu, dużo power cubesów tam jest. Zebrałam tylko parę power cubesów. I po prostu mówię, że to, yy, że to sobie, że zrobię cięcie, bo, bo nie, ch- nie chciałam wam tego pokazywać po prostu. Mm. Jakby co, nagrywam, raz nagrywam jedną nagrywarkę, teraz będę raz nagrywał jedną nagrywarką, a raz drugą nagrywarką. Nagrywam DU Recorderem i Mobizenem, jakby ktoś nie wiedział.
No. Dobra. Pięć pucharków plus jak osiem żetonów. Skrzynki już nie będziemy mieli. Niestety Pro Paweł. piętnaście postaci Spike. Mm, Spike'a ma? Ja też mam Spike'a. Wrócę. Okej, jestem już po przerwie. No więc... Lecimy z Pro Pawłem. Tutaj. No dawaj, gotowość, Paweł. No, dobra, lecimy. Z kolejną gierką. Zbierzemy Power Cubes i do was wrócę. E, lagi mam ja. E, czy ja nie zatrzymałam odcinku? <laughs> Sorki widzowie, ale nie miało to tak wyglądać. Trochę lagi miałem, jak widzieliście. Bo jakoś nie wiem dlaczego nie wyłączyłem. Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Za chwilkę do was... Okej, już jestem z Pro Pawłem tutaj. Także tutaj ja sobie wezmę Colta i zaczynajmy. Tutaj Pro Paweł jakąś postać wybiera. Widzę, że tutaj Bibi ma. No dawaj, dawaj, ready, ready. Mm.
<laughs> Co ty tam wybierasz, Paweł? Weź szybciej. Trochę, bo w sumie też wybiorę sobie innego. A w ogóle tak wygląda moje konto. Brakuje mi Kruka, Leona, Gina, Piperki, Pam, Franka, do wszystkich zadymiarzy. Ja sobie wybiorę może Rico. O, tak, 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 tak. Matko, nie wolno pucharów. Dobra, zaczynajmy. Dobra, lecimy. To jest jakby co do rekordera. To jest DU Recorder właśnie. Ikonka DU Recordera. Bo teraz dzisiaj nagrywam DU Recorderem, a będę raz nagrywał Mobizenem. Mobizenem to nie będziecie tego widzieli, ale tutaj też z grubsza nie będziecie trochę tego widzieli. Tej ikonki. Bo to się też trochę zasłania to. Dzięki czemu nie widzicie tego. Weź kulkę na, dawaj na Paweł na tego kruka. Bo ona tę kulkę go raczej zabije. A dobrze, czekał na mnie. A dobrze, tutaj rzucił, wyczuł. I Pro Paweł. Dobra. I Pro Paweł dobrze wyczuł. O ja! O ja cię! Pro Paweł chyba lagi ma. Mhm, dobra. Jakby co, mam klub Akademia M. Sorry, że zmieniam kluby, ale no tak jakoś jest. Um, chciałbym jeszcze ogłosić mój drugi klub, mój pierwszy klub dla widzów, gdzie mam swoje drugie konto. Nazywa się on, poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. O, wiem. Kaktusy Maćka. Kaktusy Maćka. To jest moje drugie konto. Maćk YouTubes. Mam dwieście sześćdziesiąt cztery pucharki. Mam Colta, Nitero, Shelly i Bula.
I to jest pierwszy klan dla widzów Maćka. Typ jest na zaproszenie, czyli musicie oczywiście wiecie co zrobić, czyli poprosić o dołączenie najpierw do tego klanu, kiedy ja będę. Ale myślę, że dacie radę. Że, że uda wam się to zrobić. A, i chciałbym jeszcze przypomnieć o łapce w górze, którą właśnie tutaj Rico pokazuje, taką łapkę w górę, którą fajnie by było, żebyście wy zostawili taką łapkę w górę. Jeśli jest łapka w górę na y, szaro, to kliknijcie w nią i wtedy zmieni się ona na niebiesko. A jeśli macie y, przycisk subskrybuj na czerwono, to kliknijcie w niego i powinien się zaświecić na szaro. I to będzie już chyba ostatnia gierka na dzisiaj. Z zadymiarzem za cztery tysiące pucharków, dobra. Zaraz do spo... No i już jestem. Tutaj widzę Mortisa tam. Tego Mortisa nie będę zabijał, bo on przede mną ucieka. Ło! Ale tam kurde wyrwał. Tikiem za dużo nie gram, bo Tik mi się za bardzo aż tak nie podoba. Tam chyba był gościu, a nie, nie ma gościa. Dobra. U. U, kogoś tam widzę już na dobitkę. Dobra, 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 dobra. Zabiłem za... Aj! Nie zauważyłem tej bomby. A coś plus dwa pucharki. Hmm. No i pokażę wam jeszcze moich znajomych. To są moi znajomi. Kaktus Husiak, Enob. Chociaż on był czterdzieści dni temu, trzydzieści trzy dni temu był Kaktus Husiak. Wacek trzy dni temu, Karolina, Killer, Mac Nataniel, Paweł, Wik, Krab, Szymon Ziemniak, Tomek, Alan, Filrok, Rajdzi, G, Won mi stąd, Franek Kot, Tom, Just Dance dwadzieścia dziewięć, Filippo, Dawid T X D X D, Galereta Pro Brawler, Jan Kabnosio, Michał Net, nie, Kabnosio, no, a dobra, Michał Net, Diomino, Kosmik Adamo Ty, Kaktu pięć, Wiktor, Kubanet, Red Bull i Kaktusek. Tutaj nie będę dodawał. Na razie tutaj. I zapraszam do klubu Akademia M. Klub jest tu otwarty. Musicie mieć tylko osiemset pucharków, także myślę, że mało bardzo. No a co? Spike się z wami żegna i pa, hej!